Siema mordeczki, ja właśnie odebrałem mój bagaż. Jak widzicie, jak nigdy jestem zapakowany pod korek. A skoro jestem zapakowany pod korek, to odpowiedź może być tylko jedna. Jestem w Reno i jadę na Burning Mana. Ale nie jadę na tego Burning Mana sam. Jeżeli dobrze kojarzycie, to w Reno mieszka pewna osoba, z którą już miałem do czynienia, z którą w zeszłym roku już podróżowałem po Alasce, a mianowicie Tomasz Słowiński U S A. No i właśnie czekam tutaj na lotnisku, żeby mnie odebrał. Dobra, no to idziemy. Zobaczymy, czy ten nasz Twister już tam na nas czeka. Ciekawe, czy przyjechał swoim campervanem, czy zwykłą furką. Patrzcie, jest i campervan. No bardzo ciekawy byłem, jak on będzie wyglądał właśnie, bo jeszcze go nie widziałem na żywo. On go zaczął budować, jak wrócił z Alaski. <laughs> Elo, dziku! Ty, twisted, twisted! Siema. Elo. Dobra, ej, ładujemy się. Patrzcie, jaka fura, nie? Patrzcie, jak to jest podniesione.
Dlatego wszyscy myślą, że ja mam metr trzydzieści wzrostu, nie?
Aha, no ja się nie dziwię, nie? No mi się też nie wydawało, że to jest aż tak wielkie.
No sześć cali, osiemnaście centymetrów podniesiony, do tego większe koła, no to masz prawie trzydzieści centów podwyższenia, nie?
Nice. Ty, ja tu muszę kucać. <laughs>
No, no to w tym nie staniesz, nie?
Patrzcie, no. Jest, że tak powiem, cozy. Dobra, my już rzeczy moje odstawiliśmy do mieszkania Tomasza S. No i robimy ostatnie przygotowania. Patrzcie, nawet sobie na kanapie usiądę. I robimy ostatnie przygotowania. Tomek już tutaj przez ostatni tydzień nakupował trochę staffu, więc teraz się przyjrzymy, co kupił, czego jeszcze brakuje i co będziemy musieli jeszcze dokupić. Panie Tomaszu, proszę prezentować.
Ele- elektrolity nieznanej firmy.
Elektrolity. Nie, nie ma reklamy, nie płacą, to nie będzie. <laughs>
Sosik.
Jest sosik. Dobra, widzę, że moja szkoła, sosiki do makaronu.
Jest sosik. Tak.
Bardzo dobrze. Tylko serowe by się przydały, dokupimy serowe.
Dokupimy, no.
Bo ja ci powiem, ja tak na pomidorowy to tak na mój brzusio słabo.
E... Spoko. E, do wycierania się różnych części.
Eee, tak. Więc wiecie, jak to jest na tym Burning Manie, zasada jest taka, że przywozimy wszystko sami, wszystko sami musimy zawieźć. Nie możemy nic tam zostawić i no z toaletą i z prysznicami może być różnie, dlatego
Znaczy, jak prysznica nie przywieziesz, to nie masz.
no to nie masz.
<laughs> To nie masz.
To możesz się umyć tym.
<laughs> Tak, w ostateczności. Przyprawy, sosy, ketchup.
Widzę, no.
Eee...
Jest jakiś barbecue sosik?
Tak, jest barbecue i jest, ter jest teriyaki też, nie?
Bardzo fajnie. I teriyaki. No to, to mnie się podoba, jest bardzo dużo tortilli, widzę, więc będą tortille Słowińskiego, klasyczne.
No. Tak. Tylko teraz się zastanawiam, bo widzę, że one zaczęły parować. Nie wiem, czy nie skisną, zanim pojedziemy i nie będziemy musieli nowych kupić.
Hmm. Trzeba będzie kupić fresh najwyżej.
No, one tu kilka dni już sobie leżą.
Dobra. Panie Słowiński, proszę prezentować mięso.
Mięso!
Mięso!
No, zaraz będzie mięsożercy!
Bo bez mięsa nie ma. Bez mięsa nie ma zabawy.
Troglodyci mięsożercy!
<laughs>
Są e, miksy, tak, miksy warzyw.
Są warzywka. Miła odmiana.
Miksy warzyw.
Dużo warzyw.
E, są owoce.
Pięknie.
Tutaj to są takie jakby kopytka z kalafiora.
Aha, spoko, no gnoci. Noci.
No, no, tutaj jest sześć paczek kurczaka takich.
Aha. I widzę, mamy wołowinkę, czy to wieprzowinka?
Tam jest...
Wołowinka.
Nie, to jest e, Italian sausage.
A, Italian sausage. Czyli takie trochę tłustsza, tłustsza wieprzowinka.
E, pod spodem jest... E, tak. Pod spodem jest wołowina. Tu jest okra, jeszcze tam inne jakieś mieszanki warzyw. Twoje jagody. Bo bez tego...
E, panie Słowiński, ja mam takie pytanie.
No.
Jagody są, a kupiłeś pancake'i?
Nie, nie kupiłem. Coś ja się wstydzę takich rzeczy kupować w sklepie.
Słuchajcie, hańba. Ja, jak można jechać na Burning Mana bez pancake'ów Nejtana? Mówię, zaraz to naprawimy.
No.
Dobra, no to przegląd mamy zrobiony, ja już mniej więcej tak razy drzwi widzę, czego brakuje. Na pewno brakuje piwka. <laughs> Więc obowiązkowo jakieś piwko będzie musiało wjechać. E, pancake'i, no i jeszcze coś tam w prawie na pewno wyjdzie, ale to już jak będę w sklepie, to będę już widział, co, co dokupić.
No.
Dobra, my lecimy dalej na shopping. Eee, la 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 la. <laughs> Dojechaliśmy na Midtown, czyli na taką najbardziej modną hipsterską dzielnicę teraz w Reno. No i naszym pierwszym stopem będzie klasyczny lump. Z racji tego, że jeszcze właśnie brakuje mi troszeczkę ciuszków, jak już widzieliście na ostatnim vlogu, to jakieś tam kurtki, narzuty kupiłem, buty są, ale brakuje mi portek. No plus jeszcze może jeżeli coś ciekawego zobaczę, no to się coś kupi. A tak się on prezentuje. Nazywa się Junkie.
To jest sklep pod Burning Mana, tak naprawdę.
Więc skoro to jest typowy sklep od Burning Mana, to wydaje mi się, że dużo więcej jakichś ciekawych rzeczy znajdę niż w tych właśnie lumpach, po których ostatnio chodziłem. Cokolwiek nagram, bo wszedłem, a nic nie nagrałem. Więc taki szybki rzut na to, co tutaj w tym sklepie mają. No i powiem wam, wybór już jest diametralnie inny i dużo większy niż w tym, co ja byłem ostatnio. I naprawdę wydaje mi się, że każdy burner znajdzie tutaj coś dla siebie. Ja już sobie zamówiłem jeden kapelusz na Amazonie, ale ten mi mega przypasował, więc jest szansa, że może sobie go sprawię. Zobaczymy, jak ten mój kapelusz przyjdzie, wtedy porównam. No patrzcie, takie gaćki na przykład dla dziewczyny, co? Petarda. Takie. Nosilibyście?
Patrz taki.
No, a, a Tomek na przykład jedzie na Hawaje, nie?
Na Hawaje, no.
Tak, na Hawaje. Futerka, takie futerka osiemdziesiąt pięć dolarów. E, przyglądałem się futerkom moim, ale wszystko w okolicy stu dolarów, więc tak moja kurteczka za trzydzieści dolarów wygrywa. Ale patrzcie, jak tu jest kolorowo po prostu. Szok, co? Tak zobaczymy. No powiem, trochę wyglądam jak taki czarnoksiężnik z Krainy Oz, nie? Ale taki zalfonsowany, taki alfonsiasty.
Tak. <laughs>
<laughs> Tak się zastanawiałem, czy chcę ten kapelusz, ale jak mam...
Jednak nie.
Mam takie wahania, mieszane uczucia.
Mieszane uczucia.
Jeszcze, jeszcze pomyślimy.
No i patrz, i do tego byś człowieku tą kurtałę sobie zapodał.
Trochę mała.
M K.
pięćdziesiąt dwa dola. Atlantic City.
Ja to tak, nie?
Ej, ale mam mindfucka. Nosiliście kiedyś takie okulary? Nie wiem, czy ja jestem w stanie...
Kalejdoskop, nie? Ciekawe właśnie, czy...
Ty, no jestem w stanie tak pokazać troszeczkę. Ale powiem wam, jak to jest na oczach, to jeszcze jest grubiej, nie? Że aż głowa boli.
No.
Słuchajcie, no no luck. Lecimy dalej. Kolejny loop.
Zobacz, jaka mała przyczepka, nie?
Następna bernerowska przyczepa. A tu nawet i fajna korwetka. Next up. Lump świętego Wincenta. <laughs>
Lump pod, lump pod patronatem świętego Wincenta.
Pod patronatem świętego Wincenta. No jest prowadzony przez Kościół katolicki, tutaj wygląda na to. I wspomaga tutaj biednych i tych bezdomnych mieszkających w Reno. No i zobaczymy, czy mnie też wspomoże w takim razie.
Tutaj znalazłem właśnie
No i widzicie już, ceny są bardzo rozsądne, portki sześć dolarów. Tutaj też portki z sześć dolarów. Różne jakieś bluzy, nie bluzy, kurteczki po osiem. Tutaj mamy jakieś long sleeve'y po pięć dolarów. Tutaj koszulki, t-shirty też po pięć dolarów. Szorciki po sześć. No i tutaj się można ubierać. Jak już wiecie, to ja już trochę z lumpami mam do czynienia. Już trochę tych lumpów widziałem. No ale znowu niespodzianka. Znowu szok kulturowy. Bo tutaj w lumpie nawet nie dość, że możecie sobie kupić przybory budowlane,
oświetlenie.
to jeszcze możecie sobie kupić jakieś kleje, jakieś silikony. Nie wiem, czy, no, wyglądają na nowe, ale nie wiem, czy to po dacie ważności, czy coś na przykład o ten już, że niby używany, bo już jest troszeczkę, widzicie, na, a nie widać, jest tu trosz, troszeczkę nacięte.
Zobacz, filtry do samochodu.
Filtry do samochodów?
Przynęty na ryby.
Ej, to jest jakiś next level lumpa, nie? <laughs> Widzę, że <laughs> widzę, że co stan, to lumpy awansują u mnie po prostu. Eee, no na przykład, proszę bardzo, pianka montażowa? There you go. Mówię, po co jeździć do sklepów budowlanych, jak w lumpie też sobie kupicie. Spoko. A ta, a ja? Ej, patrzcie. Patrzcie, ile portek sobie wybrałem. Tylko właśnie nie mam gdzie przymierzyć, ale zaraz sobie zrobię swoją przymierzalnię i zaraz sprawdzimy. Coś z tego wybiorę na pewno, bo widziałem tutaj kilka fajnych par. Tak się prezentuje galeria portek do przymiarki. Jak widzicie, mój pomysł na moje przebranie cały czas ewoluuje. Z każdym kolejnym sklepem coraz ciekawsze rzeczy znajduję. Także już sam nie wiem, za kogo będę przebrany. Będę po prostu wszystkim i niczym za jednym razem. I teraz tak, bawimy się w zabawę. Obstawiamy, które portki kupię. To jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. <laughs> Ja je przymierzę. Wydajcie znać w komentarzu, które portki myślicie, że wybrałem. No i... Znaczy nie, właściwie to nie będzie, nie ma sensu dawać znać w komentarzu, bo potem się to obejrzy. Dobra, już się pogubiłem. E, to wy se pomyślcie. A jej zobaczymy, które wyszły. Namyślili się? Maszyna komory losującej zwalnia się. A wygranymi numerami są. Portki numer jeden.
Portki numer cztery.
Zobacz jakie...
I portki numer siedem.
Zobacz jakie buciory znalazłem za dwie dychy.
O kurde. Ty, no takie... Takie moon. Takie space moon.
No. No.
Ten Burning Man to będzie jeden wielki shit show, co?
To było dobre.
Jeżeli myślicie, że już wszystko widzieliście, to patrzcie na to. Naprawdę, tylko jeden rozmiar większy by było i bym to wziął. Naprawdę, nie zmyślam. Ale już jak zakładałem, to się gdzieś tu porwało. Więc no trudno. No co, taki Freddie Mercury.
No.
Czad. Mi się podoba. Ej. Wejście smoka. Jak Bruce Lee, karate mistrz. <laughs> Ale patrzcie na Słowińskiego.
Ciasne. <laughs>
To może ja wezmę. Pokaż plecy.
Możesz, no. Nie, ja nie mogę się wyprostować, wiesz?
A.
Znaczy się zgarbić się nie mogę.
Ale tak jak koszula Słowińskiego była dla niego za duża, a na mnie była w sam raz, tak. Nie jest powiedziane, że zaraz to nie wjedzie do mojej kolekcji. Niestety. Też ciasno. No nic, my stąd spadamy, bo ja tutaj zostawię zaraz dużo więcej niż chciałbym wydać na tego Burning Mana. Ale dużo rzeczy mi się to podoba i ten zwykły lump ma dużo więcej fajnych ciuchów niż te Burning Manowe lumpy.
No bo oni tam robią zakupy, oni robią zakupy tu i sprzedają tam drożej. Taki interes.
Prawa rynku. Tomek, pochwal się, co kupiłeś na dziale damskim.
Futerko.
<laughs> e, e, ja nie jestem gorszy. Dział damski. <laughs> A tak, między nami, to muszę wam powiedzieć, że łażenie po lumpach...
Może, może na słonie.
Ty, ale ja bym się w tym ugotował, nie?
Ale to jest chyba śpiwór.
Ja pierdzielę.
To, tak, to jest śpiwór.
A, okej.
No.
Tak, muszę wam powiedzieć, że ostatni raz w jakimś centrum handlowym, w jakimkolwiek takim sklepie z ciuchami, to ja byłem, nie wiem, kilka lat temu. Wszystko kupuję zazwyczaj przez neta, ale łażenie po lumpach chyba będzie <laughs> moim nowym hobby, <laughs> bo muszę wam powiedzieć, że ciuchy są naprawdę odpalone, naprawdę fajne i... Oj, to jest Burning Man Rack.
No, to już mówiłem.
I, i są takie tanie, że ja za to wszystko to zapłacę chyba trzydzieści dolarów max. A już na Amazonie na resztę ciuchów wydałem ponad sto czy sto, <laughs> czy sto pięćdziesiąt dolarów.
<laughs>
Ej, weź załóż. <laughs>
Będę syrenką. <laughs> Dobre.
Nie, ej, serio, czad. Serio, już ostatni zakup. Patrzcie, jaka fajna kurteczka. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że za tą kurtkę i tutaj za tą całą górę szmatek, to ja zapłacę, nie wiem, godzinę, może półtora godziny? Stawki tutaj, takiej mojej amerykańskiej? Bajka. Ja już do zwykłych sklepów nie wracam. Ej. Cała siata lumpów. Trzy pary spodni, dwie narzuty i taka kurteczka.
Dwie siatki.
trzydzieści trzy dolary. Tak więc, jeżeli będziecie kiedykolwiek w Reno, to nie do mola, tylko na zakupy do Vincenta. <laughs>
Ale to jest dobra beka, nie? Lumpex pod patronatem świętego Wincenta.
No kurde.
Chcesz ciepłą wodę?
E, nie, dziękuję.
Nie?
A my ruszamy dalej teraz gdzie, panie Tomku?
Yy, jedzenie pewnie jeszcze.
Jedzenie, a potem i materiały budowlane.
Jedzenie, płyny i Home, i Home Depot, i materiały budowlane.
I materiały budowlane, ponieważ mamy już wszystko, mamy namioty, ale będziemy musieli je wzmocnić, bo dostajemy codziennie nieciekawe informacje na temat burz piaskowych na tej pustyni i podobno dobre Kongo się tam dzieje, więc będziemy musieli dobrze, mocno powbijać kołki w ziemię, żeby te namioty się utrzymały. Przejeżdżamy teraz przez centrum Reno i szczerze powiedziawszy, to zupełnie nie przypominam, żeby to tak wyglądało, bo jak my byliśmy, to tutaj były wszędzie zaparkowane samochody, był Car Week i było od cholery ludzi i po prostu było tu od cholery życia, a teraz po prostu jest jakaś pustynia.
Tak, tak. Na tygodniu nie ma tutaj nikogo praktycznie.
Ale jaja. No zupełnie inne Reno, nie?
Znaczy się wie wieczorem, wieczorem wszyscy wychodzą. No widzisz, ile jest, na dworze jest teraz ile? trzydzieści sześć stopni.
No tak. Jak jakieś bezdomni sobie siedzą gdzieś tu po kątach.
O.
Słuchajcie, bo jest sprawa. Mamy problem. Mamy lekki problem alkoholowy. Jak rozmawiałem z Tomkiem jeszcze niedawno, no to tak sobie rozmawialiśmy na temat tego, co bierzemy, czego nie bierzemy. No i tak było. Bierzemy jakiś alkohol, jakieś piwa. Wie, no właściwie chcielibyśmy tego Burning Mana tak przeżyć bardziej na trzeźwo. No więc ja powiedziałem, że słuchaj, no to chociaż dobra, to jedno piwko tak do obiadu sobie strzelimy. No żeby już tak totalnie, o, że tak powiem, w suchym pysku nie siedzieć. No i pojechaliśmy do takiego sklepu, się nazywa Total Wine. No i właśnie tu jest dużo piwa, dużo jest wódek, win, whisky, czego sobie zapragniecie.
No i nie wiem, jak to się stało, <laughs> ale nasz koszyk wygląda tak.
Wiesz dlaczego?
Nie mam zielonego pojęcia.
Bo my mamy problemy zakupowe.
Bo
Uzależnienie od robienia zakupów. To jest poważna choroba dzisiejszych czasów, tak.
czasów. Ten konsumpcjonizm. Po prostu widzą gały i biorą.
Pełną parą.
A
Ale zawsze możemy rozdawać. Chodzi o to, żeby dawać od siebie.
dawać i nie oczekiwać niczego w zamian. To jest jedna z zasad Burning Mana i my będziemy się starać ją przestrzegać. Zdrada! Hańba! Patrzcie, gdzie idziemy. Wiecie, gdzie powinniśmy iść, prawda? Do Walmartu.
Ale to też się na W zaczyna.
Ale że jestem gościem pana tutaj Słowińskiego. Podobno jest jeszcze taniej. Także no, nie będę aż tak negatywnie nastawiony. We will see. A to już będzie nasz przedostatni stop. Dokupimy tutaj jakąś szamkę. A potem jeszcze gdzieś tam kiedyś w międzyczasie dokupimy jeszcze jakieś materiały budowlane, żeby zrobić z naszego kempu, wiecie, taki fort. Umówiłem się z Tomkiem, że on będzie kupował wszystkie zdrowe rzeczy, a ja się zajmę tymi niezdrowymi. Także Tomek kupił, proszę bardzo, bananki, jabłuszka, kolendra, pomarańcze, więcej jabłuszek, jakiś tutaj makaron na nudle. A ja kupiłem nutellę, chiperki, więcej chiperków, więcej chiperków, więcej chiperków. No i pancake mix oczywiście musi być. Zakupy zrobione. Właściwie pojechaliśmy tylko po jakieś ciuchy, po kilka rzeczy do żarcia, a wyszedł praktycznie z tego cały bagażnik. Teraz to, co...
Duże torby.
Duże torby. Teraz to, co możemy, co suche, co się nie zepsuje, przepakujemy już tutaj do campervana Tomka. Resztę zaniesiemy do góry, do lodówek. Nie ogarnęliśmy się jeszcze z naszym ostatnim stopem właśnie z materiałami budowlanymi, ale zaraz tam pojedziemy. Dlatego bądźcie z nami. Jak widać po naszej odzieży, szybka teleportacja, dzień kolejny. Lecimy teraz do Home Depot, czyli takiego klasycznego sklepu z materiałami budowlanymi. Poszukamy jakichś długich gwoździ, śledzi właśnie na nasze namioty. Poszukamy jakiejś Takiej maty, bo mamy taki prysznic. To właśnie, żeby nasze mieszczańskie stopy tam się nie dreptały po tej pustyni, to potrzebujemy coś pod. No i ja jeszcze wpadłem na pomysł wcale taki nieoryginalny, żeby mój rower obwiązać jakimiś lampkami. No i zaraz zobaczymy, czy jakieś tutaj lampki znajdę. No bo będziemy na pustyni, jednak w nocy może być trochę ciemno. Wpadliśmy wstępnie na pomysł. Przeszukaliśmy, no jeszcze nie przeszukaliśmy, dobra.
<laughs> Pierwsza rzecz.
<laughs> Pierwsza rzecz, którą zobaczyliśmy, że za nasze śledzie będą odpowiadać takie tutaj oto długie, gwintowane, co to może być?
Pręty.
Pręty. I tutaj nawet taką fajną grubość znaleźliśmy. No bo wiadomo, są jeszcze też takie wielkie, grube i takie mega przepotężne, no ale to chyba już na nie wiem na co, chyba żeby może cały jakiś pałac trzymać, a my weźmiemy takie.
Te mają tak...
No tak, właśnie tyle mają.
Tyle.
Tyle mają. Więc jak je tak trzy czwarte wbijemy w ziemię, to powinniśmy być w miarę safe przed tymi wszystkimi burzami piaskowymi, które mają nas tam nawiedzać. Tak w ogóle to już się zaopatrzyliśmy w blokady na rower i obowiązkowo zatyczki do spania, bo nigdy nie wiesz, obok kogo będziecie kampować i czy czasem nie wpadnie im jakaś, jakiś głupi pomysł do głowy, żeby imprezować całą noc.
No to agregat jeszcze, nie? Jak będziemy mieli gdzieś agregat obok siebie, to też lipa.
To też będzie huczał. Elo ryje! <laughs> Ja już jestem u Słowińskiego na chacie. Śpię tutaj od dwóch dni. Jak patrzcie, tak wygląda moje kojo i to będzie moje Burning Manowe kojo.
Rozkład.
Przyszła mi do tego jeszcze ala taka rama do łóżka, ale tego nie będę rozkładał, bo ma, jest to ładnie zapakowane. To będzie mój rower. Tu jest nasz cały zapas wody plus te wszystkie baniaki też ze sobą zabieramy. Ogólnie
W wanie jest jeszcze kilka zgrzewek.
w wanie jest jeszcze kilka zgrzewek.
Tak.
Ogólnie tu są całe siaty ciuchów, e, które sobie przywiozłem, dokupiłem i jeszcze dzisiaj co byliśmy, czy wczoraj w lumpie. To jest właśnie moja rama od łóżka. Jak widzicie tutaj, to jest akurat twój rower?
Tak, mój... No.
<laughs> Ej, ej, patrzcie, ej, to jest, to jest rower Słowińskiego, ja nie żartuję, nie?
No. No.
Grubo, co? To jest rower Giovanni. Jak widzicie, Giovanna ma takie fajne lampki. No i ja postanowiłem, że nie będę gorszy. I sobie lampki takie też sprawdzę. I zgadnijcie co?
Byłem w lumpie w ciemno. Kompletnie w ciemno kupiłem jakieś takie lampki zapakowane w worek za tylko cztery dolary. No i wyobraźcie sobie, że kupiłem baterie i działają. Także zaraz będę oblampkowywał mój rower. Sorry, tak stoję przy oknie, ponieważ w tym pokoju nie ma ani jednego światła. Moje pakowanie dobiega końca, ale zanim zakończę ten odcinek, to chciałbym wam pokazać jedną rzecz, nad którą spędziłem ostatnie prawie trzy godziny czasu. Chciałem nagrać z tego timelapsa, ale jak zacząłem to robić, to nie dość, że zużyłbym wszystkie baterie, to ten sam timelapse trwałby, nie wiem, z piętnaście minut. Tak więc, nie przedłużając, patrzcie na to. Tak wygląda mój rower po trzech godzinach oplatania go. No i to będzie mój środek transportu na Burning Manie, bo jak dobrze wiecie, albo i nie, z jednego końca plai do drugiego końca jest prawie pięćdziesiąt kilometrów, więc no można by to wszystko przejść na nogach, ale jednak jak się będzie wracało gdzieś w nocy z imprezy, to taki rowerek zrobi robotę. W takim razie zobaczyliście już rowerek, a mi nie pozostaje nic innego, jak pożegnać się z wami i widzimy się najprawdopodobniej gdzieś już na trasie, na Burning Mana. Nara, mordeczki.